Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane na życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może dać nam swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, czytania pierwsze i drugie nawiązują, nawołują nas do, do rozsądku. W pierwszym czytaniu z przysłów mamy: chodźcie prosto drogą rozsądku, a u Efezjan baczcie pilnie, jak postępujecie, nie jak mądrzy, ale jak mądrzy. Czyli wyzyskujcie chwilę sposobną, bo dni są złe. Nie bądźcie przeto nierozsądni, ale usiłujcie zrozumieć, co jest wolą Pana. W Ewangelii natomiast, i później tam jest o tych psalmach pełnych ducha i tak dalej, tam jest to światło, ale zaraz do tego dojdę. W Ewangelii natomiast mamy tę, tę już chyba trzecią albo czwartą niedzielę, która mówi o tym ciele Pana Jezusa w Eucharystii i tak dalej, że kto ją spożywa, ten ma życie, ten będzie miał życie wieczne i tak dalej. Natomiast ja chciałbym tej, z Ewangelii wyciągnąć jeden taki fragment, który jest, nie jest może czytelny w języku polskim, ale zaraz go wyłuszczę. A mianowicie to jest takie zdanie: jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca. W greckim oryginale to przez Ojca jest tam użyty przyimek, to jest przyimek, yy, dia. Dia ma wielorakie znaczenie w greckim. Na przykład dialog, który przekładamy jako dialog, używamy, to jest greckie słowo, to jest dialogos, czyli między słowami, między dwoma słowami. Ktoś, kto prowadzi dialog, to jest ktoś, kto są dwie strony. Jedna osoba mówi i druga mówi, tak? To jest dialogos. Tak? Dia to jest określenie, mówi się, przez, ma tych, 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 tych kontekstów ma wiele. Natomiast oczywiście zawsze jest, się mówi w łacinie, to jest tradutor, traditor est. Tradutor, czyli to jest y, tłumacz, traditor to jest zdrajca.
Tak? Czyli tłumacz jest zawsze zdrajcą. Nie da się nigdy przetłumaczyć. Ktośkolwiek, ktokolwiek zajmował się kiedykolwiek tłumaczeniami jakichkolwiek rzeczy, tekstów czy symultanką, to wie, że po prostu się nie da. No i myślę, że tłumacze chcieli po prostu to dać to, to przez, chcieli jak najszybciej, jak najbardziej zwięźle to dać, ale to nie oddaje, dlatego że to dia między innymi pokazuje mianowicie przyczynowość i skutkowość i celowość. Teraz to wytłumaczę. Przyczynowość to znaczy to dia, kiedy ja używam do Pana Boga, to jest skąd pochodzę. I skutkowość i celowość, dla kogo żyję. I ja żyję przez Ojca, to można było, przy... Ojciec mnie posłał żyjący, a ja żyję przez Ojca. To znaczy ja idę od Ojca i zmierzam do Ojca. To wyraża to zdanie. Po polsku, widzicie, no ja muszę poświęcić kilka minut na to, żeby to wy, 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 wyłożyć, tak? Jest to jedno zdanie, nawet pół zdania biorę, biorę, rozkładam na części pierwsze, ale też po to, żeby również pokazać, że jak Pan Jezus o tym mówi, że odszedł, wyszedł od Ojca, jak mnie posłał Ojciec i ja idę do Ojca, przez Ojca i idę do Ojca, to również pokazuje naszą drogę. I kiedy odwołujemy, odwołamy się do Efezjan, żeby pokazywać te psalmy pełne ducha, to, to pocieszajcie się, no, pouczajcie siebie w psalmach pełnych ducha i hymnach pełnych ducha, to przecież to wszystko, to wszystko jest zawarte właśnie w Piśmie Świętym. Mianowicie, że my pochodzimy od Ojca, to tutaj przywołam pierwszy rozdział Jeremiasza, w którym Jeremiasz, którym Jere, którym Jeremiasz mówi: zanim począłem się w łonie matki, znałeś mnie. Zanim począłem się w łonie matki, znałeś mnie. W psalmie sto trzydziestym, sto trzydziestym dziewiątym mamy taki fragment. Trzynasty werset. Ty bowiem utworzyłeś moje nerki. Ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła i dobrze znasz moją duszę. Nie tajna Ci moja istota, kiedy w ukryciu powstawałem utkany w głębi ziemi. Zwróćcie uwagę, że nie ma większego, lepszego, bardziej doskonałego inkubatora jak łono matki. Jak dzieciak się rodzi wcześniakiem, to ile trzeba, ile trzeba zachodu, żeby wszystkie parametry potrzebne do tego, żeby on dotrwał w inkubatorze do dziewięciu miesięcy, trzeba utrzymywać i czasami tego się nie da zrobić. Ja pamiętam, że w Stanach będąc, miałem taki chrzest dziecka właśnie, które było wcześniakiem, miało wadę serca I, i chrzciłem pin czy pensetą, nie pamiętam nigdy tego. Pen? Pin, pipetą, o pipetą, tak, pipetą, czyli taką małą rureczką, tak wziąłem, dosłownie wodą destylowaną, musiałem być ubrany zupełnie, w, o, o, żeby nie, nie za, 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 zainfekować maluszka. I tą pipetą ochrzciłem dosłownie kilkoma kroplami, jak Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna Ducha Świętego. Amen. Rok później, kiedy byłem tym Flint, Michigan, spotykam przypadkowo ojca, spotkał mnie, ja tam w jakichś shortach idę, a on mówi, Father, ah, he's alive i tak dalej, i tak dalej. W ogóle cały szczęśliwy ten dzieciak przeżył, bo miał operację na serduszku, super zresztą doświadczenie. Ale to też pokazuje, że łono matki, w którym jest stworzone z, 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 z Bożego, że tak powiem, działania, jest idealnym środowiskiem, w którym te, ta fabryka chemiczna, którą bym nam nazwał, czyli krwi wszystkich potrzebnych rzeczy do, do, do wzrostu równo, równomiernego, właściwego jest potrzebne. Sławię Cię, żeś mnie tak cudownie stworzył. Znałeś mnie, zanim przyszedłem do łona matki i jestem, pochodzę od Ciebie i ku Tobie zmierzam. A zmierzam ku Tobie znowu jest u mamy Jan, u Jana, kiedy Jan, Pan Jezus mówi, Pan Jezus mówi u Jana, w domu mego Ojca jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam, to bym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. I ta droga nasza od do, czyli to ja idę od Ojca i zmierzam do Ojca, czyli ja jestem, mam też swoje posłanie idę, i żyję przez Ojca, to właśnie to dia, to to jest je, Jego droga, ale ponieważ On jest Pana Jezusa droga, to jest, On jest człowiekiem doskonałym, par excellence, jest wzorcem, paradygmatem człowieczeństwa, więc On komponuje nasz, naszą drogę w tę drogę. Tylko oczywiście ona jest cała utkana przeciwnościami, bo my jesteśmy dotknięci grzechem pierworodnym i nieustająco jesteśmy poddawani kuszeniu, chociaż Pan Jezus też był poddawany kuszeniu, ale jest, ulegamy temu ze względu na zranienie grzechem pierworodnym. Mamy tę skłonność, każdy myślę to czuje. I po to, żebyśmy mogli sobie z tym radzić, dane są nam psalmy, hymny pełne ducha oraz Eucharystia. Po to my to właśnie dostajemy, po to, żeby idąc tą drogą, pełniąc swoją misję, czyli zadanie, które mam tutaj do wykonania. Kochani, każdy z nas ma do wykonania zadanie. I to proszę mieć świadomość, że nawet jeśli ktoś jest jedną nogą w grobie, tak jak ja, to zawsze jest jeszcze przed nim jakieś zadanie. Może nawet na jeden dzień, który ma do przeżycia. Ale ma nieustająco coś do zrobienia według planu Bożego, pełnienia woli Bożej. I im bardziej pełnię to, co Pan Bóg przewiduje dla mnie, tym po pierwsze jestem bardziej spełniony, a po drugie jestem bardziej szczęśliwy i spokojny.
Teraz mi się tak przypomina, miałem ze trzy tygodnie taki wywiad z, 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 z dziennikarką z, z Lizbony, z Portugalką. No i tam ona mnie tam pytała o, tam, o te, o te, te, te kryzysy, tam te skandale i tak dalej. Gdzieś tam coś po drodze zaczął wchodzić, weszliśmy w ogóle, nie wiem jak to się stało, ale weszliśmy na sprawy duchowe. Miała przewidziane pół godziny, siedzieliśmy dwie godziny. Nie chciała mnie puścić, ten, ten, ten tłumacz w ogóle zresztą nie był nam potrzebny, siedział już tam, nogami przebierał, a ja jej tłumaczyłem o, o Słowie Bożym, jak to się dzieje, jak to wygląda, jak to... I ona w pewnym momencie mówi tak. Mogłabym tu siedzieć godzinami. I pyta mnie, czy ksiądz, czy ojciec nie żałuje tego, że, że, że został księdzem? Nie mówię, w życiu. W życiu. Dlatego, że, że kiedy odkryłem moją misję i odkryłem zadanie, które wymagało ode mnie wywrócenia całego mojego życia, moich pierwszych studiów, przekreślenia prac, wysiłku, który włożyłem w maturę, w studia, w egzamin wstępny. Wszystko, przeciwstawienie się rodzinie, która nie chciała, żebym został księdzem. Wszystko trzeba było wywalić do góry nogami. Ni, nawet jednej minuty nie żałuję. Dlaczego? Dlatego, że odkrywszy to, co jest azymutem woli Bożej, czyli pokój serca, idąc za pokojem serca, wiem, że to, co robię, jest pokój serca, jest idealne. Znaczy nie jest idealne, ale jest, wkomponowuje się w plan Boży. Tylko żeby można ten plan Boży zrealizować, trzeba po pierwsze rozeznawania, czego Pan Bóg ode mnie chce. O rozeznawaniu duchów wielokrotnie już wam mówiłem tutaj, więc teraz nie będę na to tracił czasu. Ale ponieważ zły ciągle krąży wokół nas i ciągle nas kusi i ciągle nas próbuje nas oderwać, w związku z powyższym powerem, tym mocą, tą utrzymującą mnie przy nim w życiu i w tej umiejętności rozeznawania, więc światła Ducha Świętego jest Eucharystia. Dlatego my się tu spotykamy. Po to, żeby się podłączyć pod duchową kroplówkę, jaką jest Eucharystia, jeśli ją przyjmujemy w Komunii Świętej. I kiedy mamy, słuchamy Słowa Bożego, które nas ma na celu nam przynajmniej rozjaśnić choć trochę te niesłychanie, niejednokrotnie skomplikowane ścieżki Bożych planów wobec nas. Ale na tym polega rozsądny człowiek. Mądry człowiek to jest człowiek, który rozważa Słowo Boże. To jest pierwszy psalm, znowu o, o, wezmę, że błogosławiony człowiek, który idzie drogą pańską, tu parafrazuję, tak? Rozważa Słowo Boże, jest on jak człowiek, jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą. Nawet kiedy przychodzi posucha, wydaje owoce. I przeklęty człowiek, który idzie za, za radą świata, kiedy przychodzi posucha, umiera, obumiera i do widzenia.
Więc to my dostajemy misję, dostajemy zadanie i dostajemy środki pomocowe do tego, żeby to spełnić. I wtedy, wtedy człowiek jest szczęśliwy. Nawet jeśli niewiele ma, bo tak naprawdę w tym minimalizmie niewiele człowiekowi jest potrzebne. I musi ciągle pamiętać o tym, o, o czym mówił Kierkegaard. Kierkegaard mówił, zwany po polsku Kierkegaardem, ale mówi się prawidłowo Kierkegaard, mówi to filozof duński, mówił Dasein ist zum Tode sein, czyli bytowanie, to też muszę przetłumaczyć to na okrągło, bytowanie jest bytowaniem ku śmierci. Że my za każdą minutą, z każdą minutą zbliżamy się do śmierci. Dasein ist zum Tode sein. I kiedy ja przyjdę na, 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 na kiedy ten czas na mnie przyjdzie, dzisiaj przyszła informacja, że zmarł trener Smuda, zmarł Alain Delon, no po prostu pan, no bożyszcze. Moja mama nawet byłem katoliczka, prawie się, ja byłem chłopcem, prawie się do niego modliła. To to lata sześćdziesiąte, nie? Że jak widziała Delona, to mdlała. Jeszcze Kuleja, jak widziała, jak się ładował na ringu, to też mdlała. Nie wiedziałem, nie wiedziałem za bardzo, co jest na rzeczy. To dla chłopca było to troszkę skomplikowane. Natomiast Alain Delon musiał zejść, dzisiaj odszedł, poszedł do Pana, do wieczności i tam zdał sprawę ze swego zarządu. Każdy musi odejść. Nie ma to tamto. I mądrością jest vide finem, patrz na koniec, to Rzymianie mówili. Patrz na koniec, że przyjdzie moment, kiedy będziesz musiał zdać sprawę ze swego zarządu. A ono będzie najbardziej obfite wtedy, kiedy ja będę pełnił wolę Bożą, a odkrywał ją będę poprzez to, że słucham, mam serce słuchające, lew szomea, jak Salomon, serce słuchające, rozeznające, czego Pan Bóg ma ode mnie chce, a wzmocnione Eucharystią, mające odwagę i siłę podejmowania decyzji, które są czasami niepopularne, ale przynoszące owoc ducha w sercu pokoju, które jest najważniejszym azymutem, który jeśli odnajdziecie ten azymut, to słowo wam honoru daje. Nawet jeżeli pójdziecie gdzieś na krzywiznę, a zły będzie tak kombinował, to zawsze wcześniej czy później, poprzez sakramenty, pójdziecie na prostą i będziecie realizować to, czego Pan Bóg od was oczekuje. Tylko tu potrzebna jest współpraca komunikacji i wymiany łaski. Amen.